Widzowie z YouTube'a. Tak, 4 osoby na stream. Ło, czasem jest 10. Rozumiesz to? Psz. Gothic Total War Ninja stream. I są dwie kampanie do wyboru. Gothic Total War, gdzie mamy Królestwo Morytany, orków z północy, najemników Onara, nomadów, orków z południa, asasynów i Nordmar, albo mamy też The Valley of Mines, gdzie są trzy frakcje i jest nowy obóz, obóz na bagnach i stary obóz. Ale jednak zagramy sobie Gothic Total War, więcej frakcji. Tam to może kiedyś sprawdzimy resztę, zobaczymy. Oczywiście bardzo trudny, bardzo trudny, to jest moje pierwsze podejście, ale zastanawiam się, no chyba Nordmarem, bo to tacy, ja bym tak troszeczkę ich podciągnął pod wikingów, nie? Zimno i tak dalej, nie? Nie przedłużając, startujemy. Okej, dobra, co my tu mamy? Normal Capital Hammer, Klan Młota, okej. Lumberjack Hunt, zbrojownię mamy. Czy ja tu mam? Nie, wy nie jesteście darmowi, okej. Night Watch. Swordsman, ja tu w ogóle nie mogę nic rekrutować, to jest problem. Balista. Town Hall. Fighter Warrior. Aha. Ale ja was nie mogę rekrutować. Dopiero za 5-10 tur. To nie fajnie. Ridersi. Czy może lot 9 ataku. Ja chcę łuczników. O, oni mają 9 ataku. Normalne podatki to jest tylko 800 ludzi. To jest mój następca. Potkę mam, Mapper Nordmaru. Reto, członek rodziny. I tu mogę Warriors of the Ore Smelter i mogę Swordsmanów i mogę ich też doszkolić. Doszkól ich, czemu nie? I tu podatków zmniejszyć nie mogę, to może w farmy pójdziemy, bo to jest zamek. Mamy The Great Ore Smelter. Aha, to jest mój... I pancerz, heavy pancerz mi to daje. Spoko. Żeby to jak najszybciej do 500 podnieść. Shrine of Innos. Możliwa rekrutacja magów ognia. Nowicjuszy ognia. Okej. Czaję. Trader. Money Changer. Chyba że tu na razie z tym przestanę, a tu polecę w Bowera, bo tu mam coś rozwinięte już, a tu bym postawił na przykład właśnie farmy albo tańsze budynki, coś mi daje tańsze budynki.
Chyba nie. Ewentualnie muszę dawać, a przez tłumaczenie tego nie widzę. Guardiansów bym tu mógł. Potion Trader. Burdelik, zabójca, szpieg. Dobra, zbudujmy drogi. O, drogi to jest, chociaż to jest mała prowincja. I to jest mój szpieg. To jest jakaś krypta, no ale to są pewnie nieumarli, znając życie. Pytanie, ile właśnie tu są nieumarli. Więc to nie jest, po ile tu kosztują? Po 200 strażnice. Studiowanie alchemii. <clears throat> Hunting Training. Adventure Training 1. Ty. W takim razie ja ciebie chcę tu. Skoro ty tam się możesz szkolić. To czemu nie? 100%, 90, 80 to jest 0. To idziemy tu nawracać to. No a tutaj to raczej będziemy czekać na nich. Orc Camp on the Pass. Uuu, ale ci orkowie śmiesznie wyglądają. To jeszcze <laughs> ale ci z tymi kuszami. <laughs> Śmiesznie. Śmieszne, śmieszne. Czy to jest ich jedyna ziemia tutaj? Bardzo możliwe. Uuu. Tu też są orkowie. Czyli otaczają mnie orkowie. Nie możesz stąd wyjść, boż. No nic. Lecimy dalej. Kapitan Leif, War Chief Kert. No raczej ich zmasakrujemy samymi łucznikami. Swordsmenie jako front. Nie ma nic innego. Nordmar 2. Let's go. A jak wyglądają jednostki? To jest najważniejsze. Bodyguardzi. No, elitarna straż. No to widać, że to jest elita. Ogromne miecze. Nie będę mówił, jak wygląda ta końcówka. Bo to tak śmiesznie wygląda. Swordsmeni, no ja wam powiem, oni wyglądają jak wikingowie. De facto. Huntersi, którzy już strzelają, mają bardzo dobry zasięg. Strzelajcie w tych kuszników. Macie taką przewagę liczebną, że zmiecicie tych kuszników.
Mod Bulat Steel. Bullet Steela bardzo polecam, uważam, że to jest topka modów, jeśli chodzi o to. Dużo frakcji, rekrutujesz generałów, dużo jednostek, no świetny mod. Naprawdę świetny mod. Ruski, bo ruski, ale świetny mod. Dobra, ci łucznicy ich tutaj masakrują. Ci łucznicy mają 8 ataku dystansowego, to jest podstawowy oddział łuczniczy, to jest naprawdę wysoka wartość, jak na łuczników. Dajmy mur tarcz. No, tylko ten mod musisz popierać przez torrenty, no niestety, ale ogarniesz instalację. Po angielsku, po angielsku. Bellum Crusis jest po polsku. Jedna z wersji, bo są dwie. Ale ładnie masakrujemy tych. No, te bitwy też nie będą raczej ogromne. O, z tym spamem to nie szalej, byczku. Bo to jest... Jak będziesz grał na bardzo trudnym, bardzo trudnym, to no nie poszalejesz, to jest za bardzo raczej. <laughs> Ale nic ci nie spoileruję, zagraj, to się dowiesz. Nie no, ładnie te jednostki wyglądają w tym modzie. No ta liczebność to jest już huge, to jest największa liczba jednostek, jaką możemy mieć, czyli 61. No jest to mało, jest to naprawdę mało. Ale co zrobisz? Czy ja próbuję oflankować generałem? Spróbujmy oflankować generałem. To jest chyba ich generał, jeśli się nie mylę. Tak, to strzelajmy do niego. Może go zabijemy, wtedy wszyscy spanikują. Świetnie. Bitwa wygrana. Małe straty, koniec bitwy, 20 ludzi straciłem. Okej. Pierwsza osada zdobyta. Okupacja... Pff. Po prostu mogę sobie ludzi wymordować. Okej, ale przynosi to 400. The Trade of Pirates from the North chyba. Ciekawe informacje przychodzą. Ten pirat taki wklejony w ogóle. Ancient Pirates. The rape and kill our women and children is small settlement. We must conduct a punitive expedition against this beast to send them back from where they come. Bandyci. Bandyci Orteki. Beast weapons. Furthermore. Ale czy to mi się... Nie, tu nic mi się nie pojawia, jeśli chodzi o mapę chyba. Shrontomp. No bo to jest Myrtana, jeśli się nie mylę. Czy to jest... A, Pirate Camp jest tu. A... Ranger Camp. Wioska. No to przecież co ja mam płynąć do tych piratów? Przecież oni mi nie zagrażają w żaden sposób. Come on, dude.
Uhuhu. A co my tu mamy? Dyplomata. Nie wiem, wyślijmy go gdzieś tu, może znajdziemy jakąś frakcję. Nawet z tymi orkami może czegoś spróbujemy, ale cóż my tutaj mamy za generała? Bandit Warriors. No, mocny generał. Ogólnie mocny, mocny generał. Kupiec? A, czyli tu nie ma kupców, tylko są tacy bohaterowie. Hiszpania wywal jej lepę na pysk. I koniec zabawy. Czyli to jest gród kolejny. Trzeba tu wszystko od podstaw w ogóle stawiać. Więc postawmy warehouse na start, żeby premia do szczęścia była. I włączymy to. Czy możemy to tylko tu zostawić? Możemy. I najprawdopodobniej idziemy się bić z tym ziomkiem. Zmierzymy się z Meldorem. Ja Meldora nie kojarzę z gry, bo Torusa kojarzę. To tak. To ci nigdy Gothica żadnego nie przeszedłem, grałem we wszystkie trzy, ale żadnego nie przeszedłem, niestety. A ci bandyci nie są jacyś wybitni. 8, 9, 8 ataku, ci 6, więc są bardzo podatni na ostrzał, no ale też mają dobrych łuczników. I ich dowódca ma 6 ataków, więc miejmy nadzieję, damy sobie radę. Mam mniej ludzi, ale myślę, że powinno być git, mam dużo łuczników. Strzelamy do tych łuczników. Oni do nas tak zbytnio nie chcą strzelać chyba. No ale my do nich chcemy. Jak coś, to macie nie uciekać. I tak, te trzy oddziały strzelają w tych kuszników. Te dwa oddziały strzelać tu. A te dwa oddziały... Ty stój. Strzelacie tu, w tych miotaczy. Załatwmy sprawę z miotaczami. A później pójdzie z górki, nie? Wy uformować linię szybko. Łucznicy strzelać. Zróbmy z was jedną formację i strzelamy wszyscy. Strzelamy do generała. Próbujemy zabić generała. 27% już poległo. Ty może troszkę się przybliż, będziesz flankował. Trzymacie pozycję, wy strzelamy do ich ciężkiej piechoty, która ma 9 obrony. Dobra, te strzały lecą. Z tego generała coś nie chcą tylko strzelać.
Tu jest delikatny problem. Ty, weź tu strzelaj, bo oni tu przejdą. Czyli te dwa oddziały poza. A wy dalej spróbujcie strzelać tu. Spróbujmy zabić tego generała jak najszybciej. A te dwa oddziały łuczników niech strzelają do tej wrogiej piechoty. My powinniśmy masakrować. Są bardzo blisko. Dobra, słuchaj, stój. Jak coś, to sobie podejść nawet bliżej. Dobra, oni uciekają, więc świetnie. Ty. Strzelaj do tego, bo to idzie. A ty strzelaj do tego dowódcy, bo ten dowódca jest bardzo ważny. Nie no, widzę, ta piechota mało liczebna, ale twarda. Twarda sztuka, więc no, może i lepiej, że jest mniej jednostek. Czy wy nie możecie do niego strzelać? Nie wiem, o co chodzi. Ten oddział. Spróbujmy przestawić tu, będziemy strzelać do nich od boku. Czemu nie? Więc też idziesz poza te. A te dwa oddziały, oni uciekają, strzelajcie tu. Czy my przechodzimy do ofensywy? Przejdźmy do ofensywy. To wróciło, dawaj tu. Wy strzelać tu od boku, albo w tego dowódcę może dać radę. Coś tam się ruszyło z tym dowódcą. Więc może będziecie mogli w niego strzelać, a my przyszykujemy swojego dowódcę, żeby dać mu szarżę. Z nowej nagiej broni wyszła nowy film. Jak wrażenia? Dobre czy niedobre? Bo często to odgrzewane kotlety, że tak to nazwę, wychodzą gorzej po prostu. I możesz się podzielić swą opinią. Zadmij wróg, wy uciekać, ty się z nim zmierz. Czemu nie? No, część moich łuczników już niestety straciła amunicję. Strzelaj może tu. Czy on ucieka? On chyba ucieka. Nie, musimy go zabić, bo... Zabijmy go. Zabiliśmy właśnie wrogiego generała, więc armia przestała istnieć. 71 ludzi straciłem. Bardzo dobre jakościowo są ci sportsmeni, naprawdę. Naprawdę są świetni. Czyli pierwsi buntownicy pokonani. Znaczy buntownicy bardziej tacy... A gdzie mój szpieg? A, mój szpieg jest tu. Bandyci, tak? Bandyci i teraz czas na korsarzy. Ja mogę kolejnych lepszych łuczników teoretycznie, ale to kosztuje 25 więcej, a mają obrony więcej. Tylko pytanie. Weźmy tych mieczników i tych łuczników. Dobra, niech będzie po dwie tury, to trochę zainwestujemy też w wojo. Powstanie nomadów.
Nomadzi w końcu się zebrali łącznie w jedno nomadzkie plemię. <laughs> Torus. Torus jest naprawdę świetnym dowódcą i to może być problem, ale musimy go zabić. No też to jest akurat postać z gry. Pewnie War Chief Kerr też, ale Torusa przynajmniej pamiętam i kojarzę. Dobra, no co? Ostrzał za ostrzał, jelo, nie? Możemy, powiedzmy, was dwóch wystrzelajcie tu. Was dwóch tu. Was dwóch tu, a ty jeden do tego oddziału i strzelamy. I zrobimy sobie z was dwójeczkę. Stałych 60, no to jest lekka piechota, nie? Już generał jest zakrwawiony. A jak generał polegnie, no to my ruszymy do ataku po prostu, bo to im się morale posypią. A tych strzelców przez ten las jeszcze jest cała masa. Dobra, skupmy się na generale. No im szybciej zabijemy generała, tym lepiej dla nas. A on jest już naprawdę zakrwawiony, więc pytanie, czy my go łucznikami na pewno ustrzelimy. Te dwa oddziały strzelać tu. Te dwa oddziały strzelać tu. Już zostawimy tego generała. Ale strzelajcie ogólnie do tej piechoty. Już raczej. Generała też wyślemy do ataku. Te dwa oddziały. Strzelajcie w generała jednak. Te trzy oddziały strzelać tu. Te dwa oddziały strzelać tu. Troszkę nasi miecznicy są rozproszeni. Ale damy radę chyba. Tam ciężką piechotę wiedź. Mordo. Ostrzelam tego generała. To nasi miecznicy aż są... Co ci miecznicy robią? Czemu oni aż tak szarżują? Nie, strzelaj tu. Ty może spróbuj strzelać tu. Ty strzelaj tu. Strzelajmy w tę piechotę, bo ta piechota... No sporo jej jest. A są jeszcze inni bandyci do pokonania. Ale ci bodyguardzi, co mają miecze jak dildo. <laughs> Bez kitu, oni mają miecze jak dildo. Powinni sobie dać radę. No miecznicy będą do przetrenowania. A gdzie jest nasz generał? Wygląda w ten sposób, tak? Po prostu ma jednoręczny miecz. Szkoda, że nie ma żadnego toporu. Gdzie ten generał? Czemu to są dwa oddziały? A, bo oni są miotaczami.
No to jest akurat mocne, no. To muszę przyznać, to jest akurat mocne. Naprawdę. Dobra, wy strzelajcie w tą ciężką piechotę. Ty tmij wróg. Mój generał chyba jest bezpieczny. Ty pomóż z tym. Oni uciekają. Oni mają podobne statystyki do tej piechoty, więc nie będzie aż tak źle. No będą straty, ale... Czy w tym modzie była jakaś aktualizacja? Tak, była to jakaś aktualizacja, a ja gram w niego pierwszy raz. Więc jeśli ty wiesz coś więcej na temat tego moda, to możesz się pochwalić. Czy wy ich już zmasakrowaliście? Nie, no jeszcze nie. Gdzie jest reszta moich łuczników? Tu. Zaatakuj tu. Ty atakuj tu. Miecznicy uciekają, oni uciekają. Dobra, flankować ich. Ci łucznicy to ucieka. Walka w lesie. Nienawidzę walki w lesie. To jest ich generał. Tak, zaatakuj generała. Ty, miejmy nadzieję, że nie zginiesz. Nie mogę stracić. Była, no wejdź, w opisie jest link, wejdź sobie i zobaczysz. Pełne niby z przetłumaczenie na angielski, ale nie jest w pełni przetłumaczone na angielski. Są niemieckie nazwy. Niestety. A wiemy, jak to niemiecki, ale ogólnie jeszcze nie wywaliło, gramy już z godzinę. No tu już gorzej, heroiczne zwycięstwo. Ci piraci byli gorsi jakoś od tych bandytów, ale Torus powinien umrzeć mimo wszystko. Mimo że go nie zabiliśmy na polu bitwy, to powinien zginąć w dziczy. Dobra, ale Torus nie żyje. I szczerze to nie wiem, nic mi to nie dało. On ma 53 lata w ogóle już gość. No i jest ten typ. A, przenieśmy was tu. Nie mam kasy. No i spróbujemy go pokonać. A, Fire Mage. Za 16 tur. Uuu. Uuu. Ty, bierzemy magów ognia. 6 tur się będą rekrutować. Jak bezimienny. Nie wiem, ja mam takiego Ansgar Warrior. Jego można używać, a i też można mu zwiększać Adventure Training 1, Blacksmith Training. Możesz mu zwiększać jakby statystyki. On w pewne sposoby może ci pomagać, nie?